Jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek.
Cześć, Wiesiek.
Cześć. Ja powiem tak, że ja dzisiaj jakoś tak bardzo, bardzo, bardzo słabo się tak czuję psychicznie i tam i porobiłem te sugestie i później wykonałem jakieś ruchy, ale to wszystko jakieś takie mnie tam przysłaniało i dopiero gdzieś o drugiej, jak zjadłem wreszcie takie śniadanie, czyli taki garnek kapuśniaku, to dopiero mówię: Boże, jesteś na tym świecie i tak mi się dobrze zrobiło. I na pół godziny wiedziałem, że Czarek przyjeżdża i tak się zdrzemnąłem. Ale tak jak tutaj jechaliśmy, tak, no i Czaruś troszkę narzekał na zdrowie i tak jakoś bez muzyki jakoś tak dojechaliśmy i tak. I dopiero tu jak wszedłem i zacząłem się witać, to zobaczyłem, że mi przechodzi, nie? Nagle czuję się znowu, że nie jestem sam, nie? Że tutaj ludzie przychodzą w takim samym celu co ja, nie? Żeby ratować swoje życie. Nie? Ratować przed kim? Przed własną głową, przed moimi myślami, kurde. Nie przed światem, tylko przed moim łbem po prostu. Chorym, chorym, zdezolowanym łbem po prostu. Nie? I tak jeden z moich podopiecznych teraz w takiej grupie WhatsAppowej zadał pytanie, czy gdybym nie był alkoholikiem albo narkomanem, to moje życie by się, to byłbym lepszym człowiekiem. Nie? I tam ludzie różnie odpowiadali, ale do mnie doszło, że ja od dziecka byłem wypaczony dosłownie, nie? Wypaczony z tymi swoimi, ja chciałem być w przedszkolu najlepszy, pamiętam, nie? Jakiś tam wrażliwy, kombinowałem, byłem nieuczciwy. Chciałem być tym, kim nie jestem, nie? Pamiętam, że jak <laughs> nie wiem, czy najpierw mnie przezywali Zorro, czy najpierw Garcia mnie przezywali. Pamiętam, był taki serial. I w różne tam postacie się jako dziecko wcielałem, kreśliłem tą swoją iluzję, a teraz jest tak, że ja muszę No, poczuć się dobrze. I okazuje się, że taką prostą rzeczą, do mnie to coraz bardziej dochodzi, to jest ten meeting w realu. Nie? To jest meeting, gdzie ja muszę przyjść, czyli wykonać działanie, nieraz zainwestować, bo to trzeba było tam na przykład kupić bilet, czy tam benzynę, żeby tu dojechać. I później jest coś ten aspekt duchowy, że nie musi być żadnych mądrości, żadnych, tylko samo przywitanie się z takimi jak ja. Ja wam powiem, jak pierwszy raz w RFN-ie byłem na meetingu i ja mówię, że ja tam nic nie będę rozumiał, nie? Ale jak przyszedłem i wiedziałem, że to są tacy sami jak ja, nie rozumieją ani słowa, to było w latach 80. i ja się dobrze czułem na tym meetingu. Nie wiedziałem, o czym oni gadają, ale wiedziałem, że gadają to, co ja też czułem. Nie? I to samo właśnie dzisiaj poczułem i tym się chciałem podzielić. Dziękuję bardzo.